Przedstawiamy NAVITEL R dwanaście Mini, kompaktowy kompresor, który zawsze masz przy sobie. Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawiamy Wam NAVITEL R dwanaście Mini, czyli kompaktową pompkę rowerową, którą z łatwością przewieziesz nawet w kieszeni. Co napompujemy tą pompką? Koła w rowerze, w hulajnodze, w wózku dziecięcym czy też piłkę. Jest to małe urządzenie, zobaczcie, jak wygląda w porównaniu z dłonią. A do tego jest bardzo lekkie, bo waży tylko sto trzydzieści sześć gramów. W zestawie znajdziemy pompkę NAVITEL R dwanaście Mini, kabel ładowania U S B C, igłę do pompowania piłek, adapter Dunlop, Presta, dwie gumowe podkładki, elastyczna rurka, torba transportowa, instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Porozmawiajmy jeszcze o parametrach technicznych. Maksymalne ciśnienie sto dwadzieścia P S I, czyli około osiem barów. Wydajność dwanaście litrów na minutę. Czas ładowania trwa około trzydzieści minut, a czas pracy to około dwieście pięćdziesiąt sekund, czyli około cztery minuty na pełnym naładowaniu. Pompkę możemy też naładować powerbankiem. Teraz czas na test w praktyce. Czy taka mała pompka poradzi sobie z kołami w rowerze? Zobaczcie sami. Jak widzicie, pompka NAVITEL R dwanaście Mini poradziła sobie bez problemu z kołami w rowerze. Całość nie zajęła dłużej niż trzy minuty. To dowód na to, że jest to gadżet, którego potrzebujesz. Jakie zalety ma ta pompka? Kompaktowa konstrukcja, wysoka wydajność, szybkie ładowanie U S B C i bogate wyposażenie. Podsumowując, NAVITEL R dwanaście Mini to kompaktowa pompka, którą napompujesz koła w rowerze, hulajnodze, w wózku czy też piłkę. Dajcie znać, co o niej sądzicie i czy to urządzenie by się Wam przydało. Zerknijcie do linku pod filmem, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę. To wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć. Napompujesz tą pompką piłkę rower.